Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj ostatnia część z takiego mini projektu Mężczyźni z domów dysfunkcyjnych emocjonalnie. Temat dzisiejszego spotkania: związki z niedostępnymi emocjonalnie mężczyznami. Te wszystkie relacje takie dysfunkcyjne, problematyczne emocjonalnie z mamą, z tatą, w rodzinie mają oczywiście bezpośrednie przełącze, przełożenie na funkcjonowanie, na relacje z partnerami, z partnerkami. I będziemy dzisiaj mówić o tych związkach takich z niedostępnymi emocjonalnie mężczyznami, ponieważ najczęściej, nie mówię, że zawsze, są niedostępni emocjonalnie. Dziękuję bardzo Państwu za maile, jakie przysłaliście. Tak, odpowiadam, będę nagrywała też na temat córek z takich domów dysfunkcyjnych emocjonalnie, ale najpierw sobie odpoczniemy troszkę od tej tematyki. Odpowiedziałam też na komentarz, który był. Niektóre emocje oczywiście są zupełnie podobne dla córek i dla synów, natomiast w związkach, w rolach życiowych już, kiedy pełnimy różne role życiowe, wiemy, że mamy osiem systemów, w których funkcjonujemy w życiu dorosłym, nieco inaczej wpływają na to życie dorosłe takie domy dysfunkcyjne emocjonalnie na chłopców, czyli na dorosłych mężczyzn, i na córki, na dziewczynki, które też później pełnią rolę w życiu dorosłym. Będę o tym mówiła. Zapraszam także na Patronite. Tak jak mówiłam, teraz pojawi się nowy próg, próg warsztatów tematycznych, które będą odbywały się raz w miesiącu. Będą to prawdopodobnie dwu- lub trzygodzinne, przypuszczam, że trzygodzinne warsztaty, zupełnie luźne, tematycznie. Można uczestniczyć w jednym z takich warsztatów, można w kolejnych. To zupełnie zależy od Państwa, ale serdecznie zapraszam. Teraz wracam do tematu i zastanowimy się, jakie trudności mogą wystąpić w związkach partnerskich z mężczyzną, który wychował się w dysfunkcyjnej emocjonalnie rodzinie. Zwracam uwagę, tak jak zawsze, na słowo mogę. Mówiłam o tym w poprzednich nagraniach, ponieważ nie muszą wystąpić te trudności, lecz mogą. Takie ambiwalentne uczucia wysyłała mama do synów. I z jednej strony Starała się, żeby był potrzebny, a z drugiej strony ciągle go odpychała. Wysyłała sprzeczne sygnały emocjonalne. Ci młodzi chłopcy, synowie, cierpieli z powodu tych zachowań mamy. Jednocześnie pragnęli ją kochać. Kochali mamę, spełniali wszystkie jej oczekiwania i wciąż czuli się tacy niedocenieni, niekochani, niezauważeni. Można powiedzieć o takim niedoborze matczynej miłości. I te relacje mają bezpośrednie przełożenie na budowanie więzi z kobietami, z partnerami, na tworzenie związków partnerskich w życiu dorosłym. Więc jakie kobiety przyciągają mężczyźni, którzy mieli takie problematyczne relacje ze swoją mamą? Podam Państwu taki przykład. Za chwileczkę o tym powiem, a teraz podam jeden z przykładów. Mężczyzna, który jest niezależny finansowo, wykształcony, człowiek mający własny zawód, dobrze zarabiający, jest z kobietą, która praktycznie, <laughs> tutaj powiedzieć, że poddała się. Dla niej jest bardzo wygodne bycie z nim, ponieważ on zajmuje się wszystkim, naprawdę wszystkim. Przepraszam. <coughs> Od załatwiania wszystkiego. Nie, tutaj zrobiłam błąd. Nie wszystkim. Yy, zajmuje się wszystkim, co jest na zewnątrz domu. Czyli załatwianie wszelkich spraw, gdy się coś zepsuje, wszystkich spraw bankowych, urzędowych, cokolwiek jest do załatwienia na zewnątrz, to organizuje on. I nawet mówi tej swojej żonie, ty nic nie rób, ty nic nie musisz, ja wszystkim się zajmę. Z jednej strony jest to bardzo, bardzo wygodne. Z drugiej strony, czy nie jest to ograniczające dla kobiety? Przeanalizuję tę sytuację za chwilę. Kobieta, szczerze mówiąc, nie ma nawet własnego konta. Może powiedzieć, ale po co mi własne konto? Ja mam złotą kartę i to mi wystarczy. Ja tego nie krytykuję, tylko mówię, że jeśli komuś to odpowiada, jest świetnie, ale jeśli jest to ograniczające, to też należałoby o tym rozmawiać. To jest taka kontrola przez dobroć. Jeśli jednak obydwoje uznają, że taka relacja im odpowiada, to należy to zostawić i nikt nie powinien się wtrącać. Chcę podkreślić tylko to, że mężczyźni będą szukali takich kobiet, będą takie kobiety przyciągali, którym będą, dla których będą potrzebni, będą się czuli w tym związku potrzebni, będą wreszcie E, zauważani, doceniani. Jeszcze jak kobieta potrafi podziękować, to jest fantastycznie. To spełniają się ich marzenia, te, których nie mieli spełnionych w tym niedoborze e, miłości mamy. Najczęściej mężczyzna właśnie szuka takiej kobiety, którą będzie mógł wspierać, będzie mógł się czuć potrzebny. Szuka w związku akceptacji i docenienia i w tym przypadku, jeśli to dostaje, wszystko jest dobrze. Nierzadko jednak w takim związku jest lekceważony. Z czasem za dużo daje, za mało otrzymuje i z reguły tego nie widzi, ponieważ powtarza się ten schemat zaburzonej relacji z mamą. Robię wszystko, żeby kobieta była zadowolona, a ona stawia coraz większe wymagania. Jak spełniasz oczekiwania, jest fantastycznie. W momencie, kiedy nie spełnisz jakiegoś oczekiwania, to jest zaskoczenie, <laughs> w cudzysłowie bunt. No przecież tak ma być. Często takie kobiety potrafią krzyczeć, podnosić głos, bo nie mają tego, co chcą, a w ten sposób chcą wymusić, żeby mężczyzna dokładnie zrobił to, co ona chce. I tu przypomina się trochę relacja z mamą, która też podobnie się zachowywała. Jak partnerzy zaczną się zmieniać, zaczną rozmawiać, to naprawdę to można szybko rozwiązać. Chyba że każdy chce, yy, przepraszam za trywialność, okopać się we swoi-, w swoich racjach, wtedy jest to bardzo trudne. Mężczyzna, który nieświadomie lub świadomie chce być bardzo potrzebny, krok po kroku wspiera swoją partnerkę czy partnera w rozwoju, w budowaniu biznesu. I w tym momencie, kiedy ta osoba poczuje się już pewna siebie, ten człowiek może stać się nudny, bo tylko pracuje ten mężczyzna, on ciągle pracuje, ciągle mówi o pracy, nie ma czasu gdzieś wyjść, nie, przychodzi, jest zmęczony. Mówię o tych osobach pracujących, nie o tych, którzy, którzy po prostu już nie muszą pracować, mają taki stan, e, status materialny, że nie muszą. I ta osoba zaczyna być mało ciekawa. A co ważniejsze, wtedy kobieta mówi, no ale ty nie masz własnego zdania. Jak ja coś powiem, to robisz to, co ja chcę, ale ty nie masz własnego zdania. Na początku to odpowiadało, a potem zaczyna się problem.
Kiedy mężczyzna zadaje pytanie, przecież ja się staram dla was, tylko dla was. Mówi, to się nie staraj tyle. Chcę, żebyś był, żebyśmy gdzieś wyszli, żebyśmy coś innego robili, a nie tylko pracę. Ogromny dysonans. I tutaj w pewnym momencie warto się zastanowić, już w tym momencie, kiedy są pierwsze takie sygnały lekceważenia, co się dzieje. Może za dużo daję, a może za mało biorę. Z innej perspektywy taka nadopiekuńczość ze strony mężczyzny może być dla niektórych kobiet, samodzielnych kobiet, bardzo męcząca. Z jednej strony to pomoc, wsparcie, a z drugiej strony jest to taka subtelna kontrola. I to, co mówiłam, po co to robisz? Ja o wszystko zadbam, ty nie musisz się o nic martwić. To taka postawa, ja daję, ty masz tylko brać. Można by powiedzieć zarządzanie przez dobroć. Może ono być z lęku przed porzuceniem. Mężczyzna chce wszystkim zarządzać. Lepiej dla tych partnerów byłoby podzielenie obowiązków, porozmawianie o potrzebach, o różnych aktywnościach. Podzielić te zadania, tak aby wszyscy czuli się potrzebni, no i spełniać się w roli obdarowanego i przyjmującego. Jeszcze raz podkreślam, nie ma znaczenia, jak osoby te relacje sobie ułożą. Muszą się czuć dobrze w tych rolach. I nie można żyć mówiąc, że jest mi bardzo dobrze, jeśli ciągle jest w środku lęk, że muszę spełnić wszystkie oczekiwania, bo druga osoba będzie miała, przepraszam, focha. Nie. Prawdopodobnie taki mężczyzna, który jest nadopiekuńczy, prawdopodobnie pamięta, w jaki sposób ojciec traktował jego mamę i postanowił, że w swoim dorosłym życiu będzie jego przeciwieństwem. Mimo tego proponuję pamiętać o równowadze w dawaniu i braniu. Oczywiście nie mówię o tym, żeby wyważać jeden do jednego, ale żeby ta proporcja była zachowana w równowadze. W momencie, gdy mężczyzna zaczyna pracować nad swoim rozwojem, swoją świadomością, zaczyna patrzeć na swój związek z pozycji meta. I jak mówią panowie, spadają im okulary.
Jeśli któregoś dnia powie, niektórzy mówią fajnie, ja wiem dlaczego tak jest, ja tak chcę i to kontynuujemy. Oczywiście, że to należy uszanować. Inni mówią stop dla takiego traktowania. Wtedy kobiety są zaskoczone, mówią wow, jesteś jakiś odmieniony. I w tym momencie dojrzali tacy emocjonalnie partnerzy porozmawiają ze sobą. I to jest ten moment, by budować szczęśliwą przyszłość. Jeśli nie potrafią rozumieć, rozmawiać, powstają nieporozumienia, a nawet rozpad związku. Podam Państwu przykład takiej młodej dziewczyny, dwadzieścia parę lat, mimo że już długo są ze sobą w partnerstwie z tym swoim, ale są już teraz małżeństwem. Opowiadała mi, jak na początku związku jedna z osób, tutaj chodziło o mężczyznę, przyszedł, położył się spać, zmęczony jest po pracy, takiej naprawdę pracy, która mogła zmęczyć. I mówi, w tym momencie ja myślałam, że już mnie nie kocha, że już mnie przestał kochać, że już mnie nie odzywa się do mnie, że na pewno już ma kogoś innego. <laughs> Mówi dzisiaj, obydwoje się z tego śmiejemy. I mówi, Pani Emilio, wszystkim powiedzieć, żeby ludzie ze sobą rozmawiali. I kiedy faktycznie udało im się zacząć rozmawiać tak szczerze, ona teraz wie, kiedy wraca i mówi, wiesz co, potrzebuję trochę odpocząć, jestem zmęczony. Ona mówi, ja to teraz akceptuję. Ale też ja, jak mówię, wiesz, dzisiaj mam taki dzień, może później porozmawiamy. Nie ma problemu, on to też akceptuje. Takie faktycznie szczęśliwe małżeństwo, oby więcej było takich par. Jeszcze wracając do mężczyzn tych dysfunkcyjnych emocjonalnie domów, zdarza im się niejednokrotnie nie dbają o swoje zdrowie. Nadmiernie pracują, nie potrafią odpoczywać, zadbać o siebie, ponieważ w ich podświadomym programie jest taka formuła, aby istnieć, muszą na to zasłużyć. Muszą zawsze coś robić, bo wydaje im się, że jeśli nie będą robić, nie będą pracować, no to będą niepotrzebni, będą po prostu mniej wartościowi. Partnerki mają wtedy trudność, czy partnerzy to już, e, trudność w przekonaniu tych ludzi, że życie nie polega tylko na robieniu czegoś, czegokolwiek e, robieniu. Jeden z młodych ludzi, tak około trzydziestu lat, mówi, proszę pani, ja zostałem tak wychowany, że zawsze muszę coś robić. Zawsze trzeba coś robić. Ciągle ojciec nie tylko mówił im, trzeba coś robić, trzeba coś robić, nie możesz nic nie robić.
I mówi, ja nie wyobrażałem sobie, że mogę przyjść po pracy, spędzać czas z moją dziewczyną, z dzieckiem. I ja cały czas musiałem coś robić. I bardzo trudno mnie było przekonać. Ciągle się bałem, że jak nie będę nic robił, to, to jakby mnie nie było. Krok po, powolutku, w końcu przekonałem się, że nie, że nie muszę. Samo, sam pobyt w domu, spędzanie razem czasu, zabawa z dzieckiem to też jest ta, w cudzysłowie, robota. Bardzo trudno mu to było zrozumieć. W niektórych związkach też występuje projekcja doświadczeń z innymi kobietami na aktualny związek. I to jest ogromne wyzwanie dla tej nowej partnerki. Występuje zazdrość, lęk o porzucenie, o oszukanie. I tutaj nawet spokojne rozmowy, otwartość na zmiany nie zawsze pomoże. Może pomóc, chociaż z mojej praktyki zawodowej wiem, że to ogromne wyzwanie dla samych mężczyzn, bo wiemy już o tym, mówiłam we wcześniejszych nagraniach, że istnieje pamięć emocjonalna. Czyli jeżeli pojawiają się podobne sytuacje, jakie były, odtwarza się tamta pamięć sytuacji, przeżywanych emocji w danej sytuacji i powraca ten moment zazdrości, lęku. Oczywiście on z czasem, z pracą on się niweluje. Jest to jednak bardzo trudne. Gdy mamy takiego partnera z doświadczeniem zaburzonej emocjonalnie relacji z mamą i lub ojcem, wtedy należy się liczyć z możliwością takiego uciekającego mężczyzny. Rzadko on chce się zdeklarować, boi się odrzucenia, zranienia, często boi się bliskości, a jednocześnie bardzo jej pragnie. Najczęściej tacy mężczyźni chcą być, tacy, nie ma tu nic negatywnego w tym słowie, chce być z kobietą bez zobowiązań. Najbardziej odpowiadają im wolne związki, <laughs> ponieważ dają takie pozorne poczucie bezpieczeństwa. Zawsze mogę wydostać się z tego związku, mogę wyjść. Może to być dla mnie taki moment, kiedy ucieknę i nie będę zraniony.
Bardzo rzadko mężczyźni zamknięci emocjonalnie, tacy niedostępni emocjonalnie mówią o swoich potrzebach. Zapytani nie potrafią sprecyzować, co by ich zadowoliło. Zawsze myśleli o spełnianiu oczekiwań, o potrzebach innych, o potrzebach partnerki, dzieci, rodziców, kolegów, koleżanek. I w tym takiej postawie życiowej społecznika, ale tutaj to nie jest pozytywne, bo zupełnie czymś innym jest społecznik, który działa na rzecz innych, ale nie zapomina o sobie, a zupełnie czymś innym jest to, że zajmuję się wszystkim, spełniam oczekiwania wszystkich, a zapominam o sobie. Wtedy mężczyźni gdzieś gubią swoje marzenia. Warto się zatrzymać i zadać sobie pytanie, jakie ja mam marzenia? To nie jest takie proste. Ale gdy zrobimy to raz, drugi, trzeci, to w końcu będzie wiadomo, czego ja naprawdę w życiu chcę, czego ja naprawdę pragnę, co może być, dać mi zadowolenie. Bywa, że szuka się takiej, takiego wytrycha spełnienia marzeń, e, może nowy samochód, może jedne wakacje, może jeszcze coś innego. Spotkałam człowieka, który mówi, proszę pani, no kupiłem sobie kolejny apartament, kupiłem sobie kolejny samolot i co? I dalej nie jestem zadowolony. No bo to zadowolenie musi być najpierw w środku, a potem możemy na zewnątrz go realizować. Nie ma nic w tym złego, że kupił więcej, że ma więcej, ale sam mówi, że nie dało mu to pełnej satysfakcji. Ja myślę, że teraz nauczył się i cieszyć z małych rzeczy, i z tych, które faktycznie dają mu bardzo komfortowe życie. Jak już wynika z tego zamknięcia emocjonalnego, z tej postawy zamknięcia emocjonalnego, też ogromnym i chyba największym jednak mimo wszystko wyzwaniem dla partnerek mężczyzn właśnie z tych dysfunkcyjnych emocjonalnie rodzin, to rozmowy o uczuciach, o emocjach, o tym, co czują, co przeżywają. W tym obszarze istnieje wiele pułapek dla związku. Często kobiety dopytują mężczyzn, pytają, a powiedz, a dlaczego, a, a, a co, czemu tak się czujesz? Kobiety mają dobre intencje, ale mężczyźni wtedy będą budować taki niewidzialny mur i nie chcą nikogo wpuścić do swojego wnętrza. Jeżeli ta sytuacja występuje od czasu do czasu, mężczyzna mówi, muszę to sobie sam przemyśleć, potrzebuję siebie, czasu dla siebie. Kobiety powinny naprawdę to uszanować. I wcale to nie jest dlatego, że przestał kochać, że nie ma zaufania. Po prostu chce sam pewne sprawy sobie rozwiązać.
I jeśli powie o tej potrzebie, chce sobie sam to przemyśleć, to jest w porządku. Jeśli nagle przestaje się odzywać, znika, nie jest w porządku wobec swojej partnerki czy dziewczyny, partnera. Ponieważ tu jest brak empatii dla tej drugiej osoby, tego partnera, sytuacja jest niejasna. Nie wie, co się dzieje, nie wie, z jakiego powodu ktoś przestaje mieć kontakt. Może się martwić, może myśleć o porzuceniu. Po co to budować? Po prostu powiedzieć, słuchaj, potrzebuję kilka dni dla siebie. I to jest w porządku. Chyba że powtarza się to regularnie. To zaczyna trudne być dla jednej z osób, zwłaszcza dla partnerki, która no, potrzebuje tej otwartości, tej więzi. I ludzie mogą się w ten sposób od siebie oddalać. Gdy mężczyzna milczy, kobieta to widzi, że on cierpi i nic nie może zrobić, nie może mu pomóc. I tu jest pułapka, bo być może, że kobiecie się tylko wydaje, że mężczyzna cierpi. A on nauczył się jako dziecko, że nie mówi o swoich emocjach, uczuciach i wtedy czuje się bezpiecznie. Jest to taki ten emocjonalny, słowny dysonans, dystans, <laughs> przepraszam, ten emocjonalny, słowny dystans odsuwa ludzi od siebie. Jeśli jeszcze mężczyzna ma poczucie, e, niskie poczucie własnej wartości, chce ten swój ból emocjonalny utulić wewnątrz. Trudno mu jest mówić o tym w relacjach. Da się to odblokować, tylko bardzo powoli, spokojnie, świadomie. Jeśli obie strony wiedzą, jaka może być przyczyna, naprawdę jest to możliwe. Jak długo właśnie, powtarzam to wciąż, partnerzy, a zwłaszcza mężczyzna, nie podejmie takiej decyzji o uwolnieniu się od dawnych ograniczeń i będzie narastał ten brak komunikacji, otwartości, będzie się niszczył ich związek. Pamiętajmy, że każdy z nas jest wartościowym człowiekiem. Mamy jakieś obszary do poprawy, jeśli chcemy, ale wszyscy jesteśmy bardzo wartościowymi ludźmi. Nie ma człowieka, który byłby nic nie wart, miał tylko same wady. Nie ma.
Rozwój to jest odwaga przeanalizowania tego, co nas niepokoi, włożenia takiego wysiłku w identyfikację tego problemu i szukanie rozwiązania. Nie zawsze jest to łatwe. Mamy opory, mamy wątpliwości. No, to jest normalny proces samorozwoju. I świadomi partnerzy będą szukali obszarów porozumienia. Nie tylko tych obszarów, które je różnią, ale zrozumienie obszarów, które różnią, pozwalają znaleźć te obszary, które są do porozumienia i na tym budować dobry związek. Bardziej nastawić, znać to, co ogranicza, te obszary, które ograniczają, ale budować związek na tych obszarach, które są do porozumienia. To zakończyłam w ten sposób ten mini cykl mężczyźni z domów dysfunkcyjnych emocjonalnie. Jeszcze raz Państwu dziękuję. Jeśli zechcecie, proszę o łapki, komentarze, może o udostępnienie. Zapraszam jeszcze raz na Patronite. Będę też organizowała w Polsce warsztaty, ale o tym napiszę prawdopodobnie na Facebooku, chociaż mam z nim duży problem nadal na moim profilowym Akademia Mental Coach jest język kataloński, jest nam trudno to zlikwidować. Nie wiem, jak to będzie, mimo to postaram się podać i na moim Emilia Żurek, Emilia Żurek, albo też Akademia Mental Coach. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.